Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam na kolejnym odcinku z CaseHuga. Jak to to z CaseHuga możecie wygrywać u mnie skiny. Dzisiaj do wygrania są dwie M P piąteczki. Co trzeba zrobić, żeby wygrać skinki? Łapka w górę, sobie komentarz, fajnie byście wbili na stronkę z kodem ELZARD. E, jak to to odcinek? Więc co? Na stronie macie z moim kodem ELZARD na start darmowe dwie skrzynki, jeżeli jeszcze nie używaliście mojego kodu. Dodatkowo dziesięć procent bonusu przy doładowaniu, więc to bardzo spoko, jakieś bonusy dodatkowo macie, wiecie, jakieś sześć skrzynek na przykład do, przy okazji doładowania. E, jeszcze z moim kodem jak wbijecie, to macie aż sześć giveaway. Za po prostu wbicie z moim kodem za minimum dwa dolary, wbijacie do sześciu giveaway naraz i możecie za każdym razem po prostu coś wygrać przy doładowaniu, więc spoko opcja. Dodatkowo możecie levelować swoje konto, mieć coraz lepsze darmowe skrzynki, mnóstwo darmowych skrzynek, więc polecam, bo przy levelach są lepsze darmowe skrzynki i tak cały, cały czas. Tu macie dodat-, dodatkowo jeszcze jakieś bonusy, możecie poczytać, jak to działa, wszystko i tak dalej. A my dzisiaj lecimy od dziesięciu dolarów tak naprawdę, czyli tak od czterdziestu złotych można powiedzieć, e, do kosy. Postaramy się z-, ukąsić tą kosunię, żeby nam siadła na stronce. Fajnie by było ją dzisiaj tutaj, e, zdobyć. Fajnie byłoby ją zdobyć. Zobaczymy, czy się uda. dziesięć dolców to jest taki mały budżet już, więc, e, na koskę możemy tutaj popolować, możemy się pobawić. E, może ukąsimy, może ukąsimy dzisiaj koskę. Ja oczywiście bym chciał. Zapraszam też Was na inne odcinki z CaseHuga, bo co odcinek z CaseHuga do wygrania są skiny, więc warto próbować, e, swoich, e, oczywiście sił. No i wspieracie mnie przy wbijaniu z moim kodzikiem, to wiadomo. Pyk, pyk, byk. Lecimy, lecimy z tymi bitwami. Miejmy nadzieję, że dzisiaj coś tutaj fajnego ukąsimy, że dzisiaj coś ukąsimy i będą jakieś fajne skineczki. Evil Daimo. Okej, okej, nie najgorzej się to zaczyna, nie najgorzej. Zobaczymy, zobaczymy. Oj, ten famasik droższy. Najdroższa skrzynka, uwaga. No, ale mu oddała dla bota trolla. Ewipa Elite, A W P, <laughs> Ewipa, Ewipa Elite Build. No nie, raczej już do tego nie wrócimy. Co za przewagę sobie tutaj gościu zrobił. Ale ładna bitwa, powiem wam. sześćdziesiąt dolarów, pięćdziesiąt dolców wygrane. Bardzo ładna bitwa. Dobra, mam pomysł na bitwę. Eee, czekajcie, damy sobie tutaj. Pyk, cenowo od najtańszych. Mam pomysł, mam pomysł. Eee, za te dwa i pół po prostu byśmy spróbowali sobie wszystkie skrzynki. No, to wy-, ma potencjał, to ma potencjał. Cztery skrzynki po dwa i pół dolara. Lecimy z kolejnym podejściem. Miejmy nadzieję, że może na tym podejściu się uda. Bardzo fajne to właśnie to levelowanie konta swojego. Podoba mi się ta opcja. Kurczę, no mogło to być lepsze otwarcie, no ale dobra, lecimy dalej. To jakieś koseczki przemijają, no. Jakby taką ukąsić, to powiem wam, że byłbym zadowolony. I ostatnia skrzyneczka. Ładnie, ładnie. Mamy to. Tak, trzydzieści dolców. Ładna bitwa, ładna bitwa. I teraz możemy się pobawić od trzydziestu dolarów. Tu już widzowie możemy ukąsić kosę. To już jest naprawdę bardzo dobre podejście. trzydzieści dolców. No, to jest naprawdę sporo, to jest naprawdę sporo.
Pyk, spróbujmy to, spróbujmy to, spróbujmy to. I zostanie nam jeszcze dwadzieścia dwa i pół dolara. No to spróbujmy sobie właśnie tego misia. Dobra, trzydzieści dolców na trzy osoby już. No, po kosę widzu, po kosę dzisiaj. Cztery skrzynki, cztery dobre skrzynki. No to ostatnie wiadomo, tyle słabsza, ale te trzy pierwsze, no mocne skrzynki. Ojej, mocno otwarcie, mocno otwarcie. Kurczę, no mogę trochę tu lepiej oddać, ale jeszcze ta skrzyneczka tutaj może zam-, zamucić. No, kurczę, ciężko, ciężko do powrotu, ale jest. Niestety, kurczę, szkoda. No ale dużej wygranej to akurat nie było, czterdzieści pięć dolców. No cóż widzów, wracamy do dziesięciu dolarów. Jeszcze jest szansa, jeszcze jest szansa. Ja wierzę tutaj jeszcze w jakąś wygraną. Więc tutaj się nie, nie martwmy. Jeszcze sobie zróbmy podejście. dziesięć dolców. Może zróbmy takie z trochę tańszych skrzynek po prostu teraz. Typu po dolara z, z groszem po prostu, tak to nazwę. Dobra, te digle spróbujmy, Aquatic, tą hydrę dajmy, te U S P-ki, tego Ebina, tą skrzyneczkę. I spróbujmy jeszcze coś takiego. Nie wiem, niech te dwa cobblestone niech będą. Taka troszkę większa skrzyneczka. E, taka większa bitewka skrzyneczka. Tu tych skrzynek trochę jest, bo aż osiem, pyk, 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 losowe boty i próbujemy, próbujemy naszego szczęścia dalej. Zobaczymy, zobaczymy, może tym razem, może tym razem coś ukąsimy. Oj, oj, tutaj ta A W P gałęźnica, ładny drop, ładny drop, co by nie mówić. Uuu, tu kankałach. Ale tutaj też poleciała ta S K, kurczę, jaka mocna bitwa, powiem wam, że wszyscy coś fajnego dropią. Te dwie skrzynki, jeszcze tutaj, jeszcze jakaś szansa, dawaj. Dobrze, dobrze, wracamy, wracamy. Jeszcze musi coś dropnąć. Kurczę, no ciężko, bo ten też nitro jebany coś dropi, no. Kurde, ale wszyscy ładnie, no musiałoby coś polecieć magicznego tutaj. O, jakby ta M K poleciała. No ale ładna bitwa, trzydzieści pięć dolców. No cóż widzowie, to było tyle. Linka do strony będzie oczywiście w opisie. Zapraszam na stronkę, życzę wam miłego dzionka, trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.